Cześć, e, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja e, po nocy, więc odpaliłem się dopiero teraz e, okolice czternastej. No i za chwilę trzeba będzie się zbierać, powoli szykować, bo e, walka Mateusza. Od razu powiem, jaki jest plan. dziewiętnasta startujemy ze studiem. W studiu będzie Artur Szpilka, Janek Czerklewicz, a poprowadzi wszystko Sylwia Dekiert. Ja będę miał okazję z panem Januszem ten pojedynek skomentować na miejscu w Bournemouth. Jest Piotrek Jagiełło, także silna reprezentacja będzie towarzyszyć Mateuszowi w tym mistrzowskim pojedynku. Wczoraj widziałem, Smith nie podał ręki na ważeniu Mateuszowi, ale ja myślę, że to już powoli nerwy i jego niepewność. Niepewność tego, jakim zawodnikiem jest Mateusz, co potrafi, gdzie, w jakim miejscu jest Smith, bo tak jak powiedziałem, moim zdaniem jest to jeszcze zawodnik niedoświadczony i tak naprawdę nie zdający sobie sprawy sam do końca, czy on jest na tym mistrzowskim levelu. Miejmy nadzieję, że nie. Oczywiście to jest wszystko pompowanie, wszystko jakby myślenie życzeniowe, ale też idą za, za tym konkretne fakty, idą za tym argumenty, więc to nie jest tak, że, że Polak tam jedzie na pożarcie, tak jak to zwykle bywa, kiedy nasi polscy pięściarze jadą do Anglii. Ja z tych takich wyrównanych pojedynków, w których mieliśmy realną nadzieję na sukces, to chyba tylko pamiętam Michała Cieślaka. Michał przegrał dosyć wyraźnie z Okolim, ale jednak tam była walka, tam były emocje, no to, to tam była wiara, wiara przede wszystkim polskich kibiców w zwycięstwo i, i myślę, że to jest wszystko udziałem teraz Mateusza Masternaka, a, a może nawet jeszcze więcej. Ostatnio bardzo dużo się dzieje w mediach, jeśli chodzi o, o Polaka i jego boks. To też nie jest reguła, bo media zauważyły, że społeczeństwo jest tym zainteresowane, to się klika, ludzie się tym interesują i, i stąd też zainteresowanie mediów Mateuszem. Także to, to by było na tyle, jeśli chodzi o tą transmisję. Ja już nie mogę się doczekać, tym żyję, dlatego od tego rozpocząłem, ale wczoraj wróciłem z gali też, którą mieliśmy okazję z panem Januszem Pinderą skomentować, na której walczył Damian Knyba. Damian Knyba, jego walka szła z odtworzenia, bo nie załapał się na tą kartę telewizyjną, ale szczęśliwie dla nas E S P N zdecydowało się na pokazanie tego pojedynku w tej przerwie pomiędzy pojedynkami, które się skończyły zdecydowanie szybciej niż to zakładano. No i Damian Knyba wygrał swój pojedynek, miał być teoretycznie najtrudniejszy w karierze, był łatwo wygrany. Widać, widać pewien progres w ułożeniu Knyby, w jego postawie, w jego sposobie zadawania ciosów, w jego przede wszystkim obronie. Ta pewność siebie w obronie, ona wynika na pewno ze sparingów, które na co dzień toczy Damian Knyba, na przykład z Zilejem Zhangiem, ale i innymi e, dobrymi, ciężkimi. I Kofi, Kofi nie mógł go niczym zaskoczyć, był duży, wolny. E, oczywiście Damian też nie porywał się do jakichś furiackich ataków, to nie było tej chęci pokazania, e, jaka była wcześniejszy, we wcześniejszych walkach, że warto na niego stawiać. Ale też myślę, że Damian nie chciał ryzykować, a te chęci pokazania się i tak będą musiały być w kolejnym pojedynku, bo Guido Vianello ma być podobno rywalem Knyby. Szczęśliwie nie Torres, o którym też się wspominało, ale Vianello to i tak jest no, poprzeczka wyżej na pewno niż Kofi. Może, może dwie. Jest to zawodnik, który ma jedenaście wygranych, tylko jedną porażkę z Rice'em bodajże i dziewięć z tych wygranych to są wygrane przed czasem, więc tutaj na pewno trzeba będzie też uważać, a jednocześnie to już jest rywal pierwszy w Damiana karierze, który będzie chciał wygrać za wszelką cenę, bo jest na podobnym etapie tej drogi w boksie. A, a jeszcze takiego pojedynku z udziałem Polaka nie było do tej pory. Ten rekord był skrzętnie budowany, wolniej w Polsce z racji budżetowych, szybciej w Stanach Zjednoczonych z racji tego, że, że grupa Top Rank chce po prostu Damiana sprawdzić, na co on się nadaje i, i czy będą z niego pieniądze, no bo to jest przecież czysty biznes, więc tutaj Damian zdał ten egzamin.
Może nie porwał tłumów, natomiast, natomiast wygrał każdą rundę. I z Guido Vianello będzie, będzie miał przeprawę. Miejmy nadzieję, że zwycięską, bo wtedy zacznie się o Polaku dopiero rozmawiać. Tam jest jeden problem, bo ja słyszałem o dacie lutowej, natomiast Zhilei Zhang, który trenuje z Damianem, też ma walczyć w lutym na innej gali. Nie wiem, czy nie będzie to gala z udziałem Aleksandra Usyka, bo tak mi się wszystko to składa, więc tutaj, tutaj będzie problem z trenerem, no ale jeśli będzie miał Damian szansę mm, walczyć o wszystko, to myślę, że będą chcieli to jakoś połączyć, jakoś zrobić i, i do tego pojedynku dojdzie, no, no bo jednak taka grupa duża jak Top Rank no nie będzie patrzyła, że trener jest w dwóch miejscach i, i nie będzie przesuwała swoich dat telewizyjnych, jeśli ma plan na przykład skonfrontować Vianello z Knybą w lutym, ale, ale o tym jeszcze z pewnością będziemy mówić. Tam mm, tak naprawdę walka Espinozy z Robeisy Ramirezem skradła cały show tej soboty, bo ja się nastawiałem na Haneya z Prograis, o tym pojedynku zaraz powiem, ale w momencie, kiedy rozpoczął się i, i, i miałem pogląd na, e, na pojedynek Haneya, natomiast w momencie, kiedy rozpoczęła się walka Ramireza, to po pierwszej połowie rundy mówię, aha, będzie tutaj coś się w tym pojedynku działo i zupełnie straciłem mm, z pola widzenia to, co się dzieje e, na gali D A Z N. E, powiem szczerze, że od razu, możecie to sprawdzić, komentując ten pojedynek, powiedziałem w drugiej rundzie, że tutaj Ramirez będzie miał bardzo trudną przeprawę, a później coraz częściej zaczęliśmy zwracać uwagę z panem Januszem, że Espinoza wyraźnie tą walkę zaczyna wygrywać, zaczyna dominować, zaczyna zadawać więcej ciosów. Te ciosy, jeśli spadają, mają swoją wymowę, chociaż oczywiście na deskach najpierw leżał Rafael Espinoza, ale raz, że miał szczęście, bo lepsi muszą mieć zawsze szczęście, wyratował się w ostatniej sekundzie, bo był gong, a dwa, że, że bardzo szybko dochodził do siebie, a później w miarę upływu czasu, jak się trochę Robeisy Ramirez zmęczył i te ciosy nie miały już takiej dynamiki, a przede wszystkim to nie był ten timing i precyzja, która na początku była, to To wtedy już wszystko układało się na korzyść Rafaela Espinozy. Niemal trzykrotnie więcej wyprowadzonych ciosów, dużo więcej jeśli chodzi o trafione, duża przewaga jeśli chodzi o power punches, czyli te ciosy mocne. Także tak naprawdę w tych statystykach pokazał Rafael Espinoza, jak przejechał się po, po Ramirezie, a tam naprawdę niewiele zabrakło, żeby wykończył Ramireza przed czasem, bo ten szaleńczy atak w jedenastej i dwunastej rundzie, no to jest, powiem wam szczerze, jeden z lepszych ataków, jaki ja widziałem od lat. Taki w starym stylu ten meksykański Rafael Espinoza nie patrzył na nic, po prostu bił, zadawał ciosy, wszystkie ze złą intencją, nie dawał nawet sekundy wypocząć Ramirezowi i ten, mimo że w boksie widział wszystko, miał takie oczy schodząc do narożnika. Po pierwsze ze zdziwienia, po drugie ze zmęczenia, po trzecie z adrenaliny. Także jak nie oglądaliście tego pojedynku, to radzę wam do niego wrócić, bo dramaturgia, zmiana akcji i znakomity kunszt techniczny, to jest to wszystko, czym można określić ten pojedynek. Na pewno najlepszy, jeśli chodzi o sobotę. Tu był również Xander Zayas, to jest melodia przyszłości, ale o tym chłopaku jeszcze usłyszycie, jeśli nie widzieliście do tej pory, w jaki sposób boksuje. I teraz szybko przenoszę się na galę D A Z N, a tam Prograis Haney, tak naprawdę bicie worka. Prograis, który był takim kozakiem, który brał udział w tym turnieju, który odprawiał naprawdę świetnych zawodników i ma w rekordzie chyba dwadzieścia cztery nokauty z dwudziestu ośmiu pojedynków, nie miał nic do powiedzenia, a sam leżał. Haney mówił, że jego odporność wynika z brak może odporności, czy te, czy te zawirowania na przykład z Linaresem ze zrzucaniem wagi. Brak siły ciosu wynika ze zrzucania wagi. Nie najlepsza wydolność czasami wynika ze zrzucania wagi i w tym wszystkim miał rację. On tu zrobił sobie z Prograis przybory i jest naprawdę teraz mocnym graczem w kategorii superlekkiej. Od razu wskoczył na numer jeden w BoxRecu. Jeśli chodzi o samego Espinoza, jeszcze wracając do kategorii piórkowej, no to, no to tam tylko honoru, z czego co wiem, broni Figueroa, Figueroa, bo Amerykanin, który jest jedynką w BoxRecu, bo kolejno jest Vargas, Mauricio Lara, znany, znany wam z tych wojaży w Anglii.
właśnie Espinoza i Lopez, też znany z, z wojaży w Anglii, także na pięciu pierwszych tylko jeden Amerykanin i czterech Meksykaninów, a natomiast tutaj w tej kategorii są bodajże sami Amerykanie. No i pierwszy jest właśnie Devin Haney, a drugi Teofimo Lopez, jeden z moich ulubionych pięściarzy. I o ile Haney aż tak mnie nie porywa, to zawsze doceniam jego kunszt. Tutaj też bardzo ładnie wywrócił Reggie Prograis. Jego szybkość nie pozwoliła Prograis trafiać. Ja mówiłem, że jeśli będzie przyjmował Haney tyle co z Łomaczenką, to skończy się ten dla niego pojedynek przed czasem, przegrany. Natomiast nie wierzyłem w to, bo mówiłem wam, że Łomaczenko jest zdecydowanie szybszym. Oczywiście nie ma czego czasu do Prograis, ale jest zdecydowanie szybszy i sobie tego Prograis e, oszuka Haney, oszuka na nogach, oszuka rolowaniem barkiem, oszuka balansem. Czy to jest młody Mayweather? Na pewno, na pewno coś w tym jest. Na pewno to, jak przeszedł do kategorii wyżej i z jaką łatwością e, obił mistrza W B C Reggie Prograis, zasługuje na uwagę. To, że wygrał z Łomaczenką, chociaż minimalnie również. To, że Kambososa, który zabrał trzy pasy Lopezowi, tak naprawdę zmiażdżył w ringu. To wszystko powoduje, że jego akcje mocno rosną w górę i jeśli ktoś ma być nowym Mayweatherem, to w jakiejś części może być to Devin Haney. Na razie mówię o stylu, nie mówię o wszystkim dookoła, nie mówię o tym, jak się sprzedają bilety, bo Mayweather był jedyny w swoim rodzaju. Przy tak nie do końca widowiskowym stylu w wielu walkach, to jaki sukces osiągnął medialny, sprzedażowy, to jest coś niesamowitego. Tyle ludzi przychodziło na porażkę Mayweathera, co, co zobaczyć jego zwycięstwo. Do tej porażki się nigdy nie doczekali, natomiast Devin Haney, jeśli chodzi o styl boksowania, naprawdę ma dużo z Floyda. Jest znakomity technicznie, praktycznie nie popełnia błędów i w tej kategorii e, wagowej superlekki wygląda brylantowo. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten weekend. Ja zapraszam Was już na dziewiętnastą do T V P Sport. Mateusz Masternak, William Smith. Pozdrawiam.